Wygląda na to, że dziś będzie ładna pogoda. Pan Paweł wyjrzał przez okno i powiedział. Był w drodze na obchód okolicy i bardzo się z tego cieszył. Zbliżała się wiosna, o czym świadczyły częste odwilże, dające nadzieję na rychłe nadejście ciepła. W nocy oczywiście wciąż były przymrozki, które znacznie spowalniały rozmarzanie śniegu i lodu w leśnych ostępach. Paweł był leśniczym odkąd pamiętał i wiedział, że jego praca wkrótce stanie się znacznie bardziej wymagająca. Podczas srogiej zimy liczba mieszkańców lasu ciągle się zmienia. Fakt ten musiał być brany pod uwagę przy raportowaniu liczebności danej populacji zwierząt. Stacja pana Pawła była zawsze uporządkowana, zarówno na papierze, jak i w praktyce. Starszy pan był bardzo ceniony i szanowany w dziale gospodarki łowieckiej. Nigdy nie wpuszczał kłusowników do lasu i nigdy nie brał łapówek. Głównym celem Pawła było zachowanie pierwotnej przyrody jego ojczystej ziemi, takiej jaka była setki lat temu przed zagospodarowaniem jej przez człowieka. Z każdym rokiem zdrowie staruszka zaczęło go coraz bardziej zawodzić, teraz miał wysokie ciśnienie krwi, teraz miał atak serca. Nadszedł czas, by pomyśleć o zasłużonym odpoczynku, ale nie było z kim zostawić działki. Z okręgu, jeden po drugim, wysyłano przyszłych myśliwych na szkolenie. Chłopaki byli młodzi i zdeterminowani, ale w ich oczach Paweł nie widział gotowości do życia w lesie. Starzec opowiadał im o zawiłościach swojego zawodu otwarcie, bez ukrywania. Pamiętał siebie w wieku 20 lat, kiedy wrócił z wojska i postanowił definitywnie związać swoje życie z lasem. Jego ojciec i dziadek byli leśniczymi, więc nikt nie miał wątpliwości, że będzie kontynuował rodzinną tradycję. Ci, którzy zamierzają poświęcić się służbie lasowi, muszą być gotowi coś poświęcić. Tego niestety nie tłumaczy się młodym leśniczym, gdy wysyła się ich do pracy w odległych rejonach lasu. Paweł kochał przyrodę swojej ojczyzny całą duszą, czując się jej integralną częścią. Niestety, jego życie rodzinne nie ułożyło się, ale nie było w tym jego winy. Teresa, jego pierwsza i jedyna żona, nie podzielała jego ideałów i przekonań, co podkreślała przy każdej okazji: nie jestem gotowa mieszkać w środku lasu. W końcu jestem kobietą. I nie ma nawet gdzie wyjść. Lasy są pełne dzikich zwierząt. Paul nie miał nic do powiedzenia. Teresa uważała się za mieszkankę miasta i trudno jej było przystosować się do życia na wsi. Jednak nie bardzo jej się to podobało. Pewnego dnia, gdy Paweł wrócił z obchodu terenu, zastał na stole papiery rozwodowe napisane ręką żony i pustą, nieogrzewaną chatę. Teresa zabrała ze sobą swoją 5-letnią córkę Halinę i wszystkie niewielkie oszczędności, które ona i jej mąż zgromadzili podczas ich krótkiego wspólnego życia.
Rozstanie było trudne dla Pawła, który nie mógł wpuścić nikogo innego do swojego życia. Po mieście krążyły plotki, że Teresa wyszła za mąż, ale leśniczy nie miał jej tego za złe, rozumiejąc, że każdy potrzebuje swojego. Pukanie do drzwi wyrwało Pawła z melancholijnej zadumy i wspomnień. Zastanawiając się, kto to może być, staruszek otworzył i na ganku zobaczył faceta w garniturze khaki z torbą na plecach. Nieznajomy mruknął wesołym głosem: witam, panie Pol, mam na imię Marek. Zostałem przysłany do pana z dzielnicy na praktyki. Witaj, młody człowieku. Wejdź, musisz być zmęczony drogą. Odpowiedział po przyjacielsku staruszek i gestem zaprosił gościa do środka. Tak, minęło sporo czasu, odkąd ktokolwiek został wysłany na praktykę. Nie mam zbyt wiele czasu, Marku. Muszę teraz iść na obchód. Zrobię ci filiżankę herbaty, a potem będę w drodze. Paweł dodał. Mogę iść z tobą? Marek zapytał z nadzieją w głosie. Lepiej odpocznij, mój synu. Będziesz miał czas na wędrówkę po lesie. Odpowiedział starzec. Widząc jednak radosne iskierki w oczach chłopca, poddał się i kiwnął głową na zgodę. Marek okazał się niezwykle wesołym i rozmownym człowiekiem. Przyniósł ze sobą różne słodycze, które staruszek bardzo lubił. Pewnie powiedzieli mu o mojej słabości, pomyślał Paweł z uśmiechem. Przy herbacie z piernikami czas leciał, zerkając na zegarek, starzec zaczął się szykować. Zwykle wolał chodzić do lasu sam, ale dziś była specjalna okazja, więc Paweł poszedł na ustępstwa. Nauczył wielu myśliwych sztuczek swojego fachu, ale niewielu było gotowych poświęcić się całkowicie służbie lasowi i jego mieszkańcom. Paweł nie pokładał też wielkich nadziei w Marku. Odpocznie w spokoju. Pozbędzie się romansu z tajgą w głowie. I pójdzie do miasta, pomyślał Paweł, idąc w stronę lasu. Jako miejscowy z karabinem na ramieniu szedł przodem. Marek deptał mu po piętach. Chłopak nie pozostawał w tyle, widać było, że nie był to jego pierwszy raz w lesie. Szło się ciężko. Roztopiony śnieg zamienił szlak w błotnistą, białą breję, która groziła przemoczeniem butów i ubrań wędrowców. Omijając ogromne kałuże pełne błotnistej wody, Pol i stażysta szli naprzód. Po drodze stary leśniczy zadawał chłopakowi nienachalne pytania o jego przyszły zawód, sytuację rodzinną i przeszłość. Jak się okazało, Marek, choć mieszkał w centrum dzielnicy, wiedział sporo o leśnym życiu. Jego ojciec był leśnikiem i nauczył syna kilku sztuczek. Oczywiście Marek nie potrafił jeszcze czytać śladów tak dobrze jak Paweł.
Ale czuł się bezpiecznie w lesie, zachowując niezbędne środki ostrożności. Patrz, czyj to trop? Czyj, łosia czy jelenia? A zresztą, co ty o tym myślisz? Zadał Paweł trudne, jego zdaniem, pytanie. Młody myśliwy uważnie przyjrzał się śladom i udzielił mu jednoznacznej odpowiedzi, to na pewno łoś, panie Pol. Proszę spojrzeć, jakie duże i wyciągnięte kopyta. Ale trop jelenia jest mniejszy i nie tak szeroki. Sądząc po jego krągłości, jest to duży samiec, około 400 kg. Nie. 500, nie mniej. Pan Paweł uśmiechnął się, zachwycony sprytem chłopaka. Marek podobał mu się coraz bardziej, gdzieś w głębi serca staruszek chciał, by to on został jego następcą. Nagle gdzieś w oddali rozległy się strzały, jeden po drugim. Marek i Paweł, nie odzywając się, zwiększyli tempo. Kto to mógł być? Nigdy nie miałem kłusowników. A ludzie, którzy polują w taką odwilż, siedzą w domu, nie chodzą po lesie. Powiedział niespokojnie Paweł, poprawiając czapkę, która spadła mu z głowy podczas szybkiego marszu. Starzec bezbłędnie ustalił, że strzały dochodziły z nad rzeki. Po dotarciu na brzeg obaj myśliwi zobaczyli trzech mężczyzn odkładających broń i pochylających się nad ciałem zabitego rysia. Czerwonawe, nakrapiane centkami futro było doskonale widoczne na błotnistym, roztopionym śniegu. Co tu się dzieje, panie Pol? Jak to możliwe? Przecież babkati są pod ochroną. Muszą być chronione, krzyknął gniewnie Marek. Zabójcy najwyraźniej planowali oskurować zabitego drapieżnika. W duszę Pawła wkradły się wątpliwości, czy aby na pewno byli to miejscowi myśliwi. Najprawdopodobniej byli to myśliwi, dla których prawo zawsze było nieznane. Nie byli nikomu posłuszni, a w razie niebezpieczeństwa mogli przekroczyć granice i zniknąć w jednej ze swoich prowincji. Na widok leśniczych kłusownicy natychmiast rzucili się do ucieczki. Być może zachowaliby się inaczej, gdyby Pol był sam i nieuzbrojony. Teraz jednak nie było jasne, po czyjej stronie staną w razie otwartego starcia. Panie Pol, daj mi broń, dobrze? Dogonię tych drani. Nie uciekną mi! Krzyknął Marek. Myśliwy nie wahał się długo. Jego partner był młody i silny, więc miał większe szanse na złapanie kłusowników. Stój! Tylko nie wchodź im w drogę. To desperaci i będą walczyć do końca, powiedział Paweł, podając strzelbę Markowi. Chłopak mrugnął złośliwie do staruszka i pognał za złoczyńcami. Tymczasem stary leśniczy postanowił rozejrzeć się po okolicy, a także zbadać ślady. Nie mógł zrozumieć, dlaczego kłusownicy zapędzili rysia nad rzekę.
Drapieżnik mógł łatwo uciec przed nimi w lesie i ukryć się w miejscach, w których żaden człowiek nigdy nie postawił stopy. Mój Boże, byłaś z maluchami, ty królowo lasu, wykrzyknął oszołomiony starzec. I rzeczywiście, na śniegu wydeptanym przez kłusowników zobaczył łańcuch małych, ledwo widocznych śladów. Prowadziły do rzeki. Śledząc je wzrokiem, Paweł dostrzegł to, czego on i Marek nie zauważyli w pośpiechu na początku. Mniej więcej na środku rzeki widać było zarysy niewielkich grudek. Z daleka trudno było je rozpoznać jako kocięta, ale właśnie tym były. Lód na rzece przypominał wodorosty i gdyby rysie nie były małe, z pewnością by utonęły. Ale przebywanie na lodzie było dla nich bardzo niebezpieczne. Lód skrzypiał tu i ówdzie pajęczyną pęknięć. W każdej chwili lód na rzece mógł się załamać, a babkaty utonęłyby w jego wzburzonych wodach. Och, jak źle, że Marek wyjechał. Razem byłoby nam łatwiej, pomyślał z tęsknotą starzec. Nie było jednak nic do zrobienia. Zdjąwszy płaszcz, Paweł ostrożnie wszedł na lód, który natychmiast zaczął grzechotać zdradziecko. Starzec pokonał połowę drogi do rysi na stojąco, ale dalej musiał się czołgać. Babkati, widząc starca, syczały jak zwykłe koty na widok niebezpieczeństwa. Cicho, moi drodzy. Chcę wam pomóc. Bądźcie cierpliwi, kochani. Zaraz do was dołączę, wyszeptał cicho Pol, biorąc na ręce malutkie, trzęsące się kocięta. Siedziały blisko siebie w lodowatej kałuży i żałośnie miauczały. Stary leśniczy ostrożnie podniósł młode i ruszył w drogę powrotną. Tam, gdzie przed chwilą się czołgał, wszystko było pokryte wodą, szybko napływającą z pęknięć w lodzie. Nagle, 10 metrów od brzegu, Pol wykonał nieruch i z hałasem wpadł pod lód. Starając się nie pociągnąć za sobą rysia, jedną ręką próbował utrzymać go na lodzie. Mokre ubranie ciągnęło staruszka na dno, a nieszczęśliwy myśliwy żegnał się już z życiem. Tarzając się w kruszącym się lodzie, Pol poczuł, że nie ma już sił, by stawiać opór. Nagle obok niego spadła lina z pętlą na końcu. Podnosząc wzrok, zobaczył zarumienionego Marka, który stojąc na brzegu, próbował mu pomóc. Nie mógł dogonić kłusowników. Skutery śnieżne mieli ukryte w pobliżu zakola rzeki. Choć śnieg topniał, udało im się uciec przed wściekłym facetem. Pol ostatkiem sił chwycił się lodowatymi dłońmi liny. Metr po metrze chłopak z niewiarygodnym wysiłkiem zdołał wyciągnąć zziębniętego Pawla. Zarzucił na starca swój kożuch i podtrzymywał go, prowadząc do domu. Rysie biegły obok niego jak wiejskie kociaki. Miały szósty zmysł, który podpowiadał im, że ci ludzie nie są ich wrogami. Pozbawione mamy sieroty ślepo powierzyły im swoje życie. W portierni Marek rozgrzał kuchenkę i podał Pawlowi do picia gorącą herbatę ziołową. Następnie, przykrywając staruszka puchatym kocem, zaczął karmić kocięta.
Kociaków było trzy, wszystkie były chłopcami. Marek znalazł puszkę gulaszów z spiżarni leśniczego, wymieszał ją z kromkami chleba i podał maluchom. Tak, mieliście niezły staż. Do dzieła, chłopcze, mruknął chrapliwie Paweł spod koca. Marek, uśmiechając się, usiadł zmęczony w rogu stołu. Niepostrzeżenie zasnął, nawet się nie rozbierając. Bo pierwszy dzień rzeczywiście obfitował w przygody. Poranek zaczął się od niepokojących wieści. Pol miał wysoką gorączkę i źle się czuł. Dyżurny ratownik medyczny poradził mu, aby szybko udał się do szpitala rejonowego, ponieważ istniało niebezpieczeństwo zapalenia płuc. Biuro leśniczego wiedziało już, co stało się z panem Pawłem i wysłało po niego samochód. Wszystkie obowiązki spadły teraz na barki Marka. Chłopak nie przypuszczał, że w tak krótkim czasie zajmie tak odpowiedzialne stanowisko. Podczas gdy Paweł przebywał w szpitalu, Marek chodził po terenie i sporządzał raporty dotyczące liczby zwierząt. Babkaty bardzo przywiązały się do chłopca i podążały za nim, nie pozwalając mu odejść nawet na krok. Chłopiec radził sobie dobrze, jakby urodził się leśniczym. Nie wiedział, że Paweł zaopiekował się nim przed swoimi przełożonymi. Starzec od razu wiedział, że lepszego kandydata nie znajdzie. Jakiś tydzień później Marek postanowił odwiedzić Pawła w szpitalu, który był na rekonwalescencji. Wchodząc do pokoju z torbą ulubionych słodyczy staruszka, był bardzo zaskoczony, gdy zobaczył dziewczynę siedzącą obok łóżka Pawła. Nadchodzi Marek. Poznaj, to moja wnuczka. Basia. Pracuje tu jako pielęgniarka. Możesz sobie wyobrazić, kiedy zobaczyła nazwisko Lewandowskiego w dokumentacji medycznej, zawahała się i zaczęła mnie wypytywać o moich krewnych. Okazało się, że jesteśmy spokrewnieni, wykrzyknął wesoło Paweł, gdy tylko Marek przekroczył próg. Wow, co za zwrot akcji. No cześć, Basiu. Powiedział Marek z podziwem, zafascynowany urodą dziewczyny. Była tak kobieca i zgrabna, że mimowolnie podziwiał ją, słuchając półgłosem opowieści starca o jej losach. Basia była sierotą. Jej matka, córka Pawła, zeszła na złą drogę i związawszy się z przestępcą, zginęła w pijackiej bójce. Babcia Teresa zmarła dużo wcześniej, nie mogąc poradzić sobie z wybrykami krnąbrnej córki. Ale Basia nie poddała się, po sierocińcu poszła do szkoły medycznej. Teraz dziewczyna dobrze sobie radziła i spotykała się z zamożnym młodzieńcem, z którym zamierzali się pobrać. Marek cieszył się, że jego partner na starość założył rodzinę. Paweł zaproponował, aby Basia pojechała z nim na wieś, ale wnuczka grzecznie odmówiła.
Kiedy została wypisana, przytuliła staruszka i powiedziała czule do Pawła: dbaj o siebie, dziadku. I nie idź więcej do szpitala. Teraz już się od ciebie nie uwolnię. Będę do ciebie dzwonić i cię odwiedzać. Paweł wrócił do swojej rodzinnej wioski jako bohater. Wszyscy słyszeli o jego cudownym uratowaniu zwierząt z lodowej pułapki. Po tym wydarzeniu stary leśniczy stał się jeszcze bardziej szanowany. Nie wrócił jednak na swoje dawne stanowisko i nie powierzył Markowi zarządzania terenem. Czasami służył radą, cały wolny czas spędzał na zabawie z młodymi, spokojnie przyzwyczajając je do leśnego życia. Rok minął bez śladu. Młode podrosły i polowały już samodzielnie. Nie zapomniały o Pawlu i Marku i zawsze okazywały miłość i dobre nastawienie do swoich ratowników, kiedy ich spotykały. Basia cały czas dzwoniła do Pawła i odwiedziła go kilka razy. Ale przez ostatni miesiąc nie było od niej żadnych wieści, co bardzo martwiło starszego mężczyznę. Coś może się stać, niepokojąca myśl przemknęła mu przez głowę. Niestety, przeczucie nie zwiodło Pawła. Basia zjawiła się sama. Zapłakana, z torbą podróżną w rękach, stanęła na progu domu dziadka Pawła, nieśmiało zasłaniając zaokrąglony brzuch. Och, ty królowo niebios! Chodź szybko, kochanie! Co się stało? Staruszek marudził, zaniepokojony stanem wnuczki. Połykając łzy, Basia powiedziała mu, że została porzucona przez faceta, który nie był zamożnym człowiekiem, ale zwykłym samotnikiem i łajdakiem, który nie miał gdzie odcisnąć swojego piętna. Nie mogła pracować w szpitalu na tak późnym etapie i wstydziła się przed kolegami. Nie mogąc poradzić sobie z bólem serca, Basia przyjechała do wioski, aby zobaczyć jedyną osobę, którą znała w swoim życiu. Zostań ze mną, kochanie. Miejsca wystarczy dla wszystkich. Moja emerytura może być niewielka, ale i tak ci pomogę. Postawimy dziecko na nogi, nie wątp w to. Paweł starał się uspokoić wnuczkę. Basia niby się uspokoiła, ale jej umysł był chory i ciężki. Minął tydzień i wydawało się, że dziewczynka przystosowała się do życia w wiosce. Jednak pewnego pięknego poranka Paweł zastał łóżko Basi puste. Przeszukał podwórko i okolice, ale nie znalazł wnuczki. Zaniepokojony zwrócił się o pomoc do Marka. Obaj leśniczowie niemal na kolanach szukali śladu Basi. Ich wysiłki zostały w końcu uwieńczone sukcesem. Na skraju lasu natknęli się na maleńki odcisk kobiecej stopy. Ślady prowadziły w kierunku bagien. Czy poszła na bagna? Można się tam zgubić, nie znając drogi. Paul złapał się za głowę i mruknął.
Starając się nie myśleć o złych rzeczach, Marek i stary myśliwy udali się na wrzosowiska. Szukali Basy aż do zmroku i gdy wydawało się, że nie ma już nadziei, Paweł natknął się na polanę otoczoną trzcinami i grząskim bagnem. Na niej, w otoczeniu trzech rysi, siedziała Basia. Dziewczynka wyglądała na spokojną i radośnie rzuciła się w ramiona dziadka. Drapieżniki zachowywały się spokojnie. Były to zwierzęta, uratowane przez starca z lodowatej rzeki rok temu. Po zapachu zrozumiały, że Basia należy do rodziny starego leśniczego i nie tknęły jej, chroniąc przed wilkami, które zaatakowały ją na polanie. W drodze powrotnej Basia powiedziała im, że z rozpaczy postanowiła utopić się w bagnie. Wstydziła się, że jej dziecko będzie dorastać bez ojca. Zwierzęta uratowały ją przed nieprzemyślanym krokiem, najpierw ochroniły przed wygłodniałymi wilkami, a potem trzymały z dala od bagna. Czas spędzony na polanie dobrze zrobił dziewczynie. Przemyślała wszystko i na nowo obudziła się w niej miłość do życia. Marek wysłuchał Basy i powiedział, że zrobi wszystko, by była szczęśliwa. Dziewczyna spodobała mu się od pierwszego spotkania w pokoju Pawła. Nie chciał więc stracić szansy na szczęście. Basia zgodziła się niespodziewanie, będąc pod wrażeniem szlachetności młodego myśliwego. W ten sposób w jednej chwili rozwiązały się problemy, które niemal skłoniły Basię do zakończenia życia. Marek otrzymał od leśniczego dom, w którym młodzi mężczyźni ułożyli sobie życie. Ich serca były przepełnione miłością i wzajemnym szacunkiem. 3 miesiące później Basia urodziła chłopca, któremu młodzi rodzice nadali imię po dziadku, Paweł. Stary leśniczy był bardzo szczęśliwy z powodu Marka i Basi, ponieważ po tylu latach samotności miał teraz w życiu rodzinę i przyjaciół. Był wniebowzięty, gdy trzymał w ramionach swojego prawnuka, dziękując w myślach trzem rysiom za okazaną dobroć.